Let's go! Let's go! Let's go! Nie no, co to ma być? Widzowie, witam was serdecznie. Witam was. Sorry za głos, ale witam bardzo serdecznie, nie? Dlaczego ja nie mogę wejść na podgląd live'a? O! Siema, Bartek. O nie! Nie! Ja pier... Kurde, nie do tego! Nie no. Halo?
No, siema, siema.
No, niechcący cię wyrzuciłem.
Okej.
Eee,
Okay. Ja się zastanawiam, o czym ty do mnie gadasz, gość.
gramy Battle Royale.
No, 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 dobra.
Ja w ogóle wyrzuciłem...
Zapatę pan zapytał cię.
Co?
Zabija to zapytał cię.
Kto, kto, gdzie?
No, O G.
Czekaj. Eee, muszę go znaleźć. Zabijator?
No.
Nie mogę go znaleźć, chyba że go pominąłem. Dobra, gramy Battle Royale.
Dobra.
A wiesz w ogóle, że mi usunęli kanał na YouTubie tamten?
Aha, czemu?
No bo nie wiem, nagle dostałem wiadomość, że mój kanał jest usunięty i że nie mogę już z tym nic zrobić. I teraz, nie wiem, mam taki inny kanał, Dewo. Możesz zasubskrybować, jak chcesz.
No. Ej, ale to tam, co miałeś te tysiąc subów?
Słaby. No, tam.
No,
Szkoda, nie wiem dlaczego mi to usunęli dokładnie, ale wiem, że usunęli. Wczoraj mi przyszła wiadomość, że twój kanał YouTube został usunięty. Niestety wiemy, że to przykra wiadomość, ale dbając o jakieś te bez-, bezpieczeństwo YouTube, no to, że usuną mi je. Gdzie lecimy? Ty, koronkę ktoś wyrzucił. Ale już nie. I lecimy... Dawaj tutaj, na zamaskowany zakątek.
Okej.
Co? A. If you don't know how to braid.
Dobra, lecimy tu.
Zamaskowany zakątek, let's go. Ciekawe, czy tam będzie dużo osób, czy mało.
Nie.
E, raczej na rankietach byłoby więcej, ale może być tam kilka. Nie no, ej, tutaj nikt nie leci. Nie no, dobra, lecą. Są!
No ja pierdolę.
Są!
Całe lobby leci, kupa, no całe lobby leci.
<laughs> Całe lobby tu leci, co się dzieje? <clears throat> Sorry za głos.
Pierwsze co mam to sztucer, no tak.
No.
Tamto mamy zabawę z fajnikiem.
A ja mam ten małe gówno!
Ale pierwsze to jest ten plecak.
Ja mam to małe...
S, jeden z pierwszy z drugim.
Ja mam to gówno. Ja mam to gówno, ale dobra, już mam lepszą broń. E, tutaj ktoś jest.
No ja też mam.
Czekaj. Ja tutaj, a nie, bo jestem w tych kanalizacjach pod ziemią.
O nie.
O, o, dobra, mam tą wybuchającą broń. Ej, tutaj ktoś jest.
Mam, mam. Ale chodź, please, pomóż, bo mam typa też się.
Idę, idę, idę. Tylko ja nie mam sprinta.
Kraka ma, kraka ma, kraka ma, dawaj, dawaj, dawaj. Kraka ma, on ma dwa H P, on ma dwa H P, on ma... Dawaj, chodź.
Ja dobrze idę w ogóle? Tam nikogo nie ma.
Dawaj. To jest.
A tu jest. Dobra, leży. Ja chcę jakąś pompę.
On leci z pleciami, bo on jest dobry, on spami tylko.
Serio?
Pleciami się ulecz. No. On spami jak nie wiem, bratką pewem mnie napieprzył.
Dobra. Ale gdzie on jest?
Pewnie w domku się kampi.
No, możliwe. Dobra, mam twoją kartę.
Dawaj.
Ale trzeba poczekać, aż tutaj ktoś ten pójdzie sobie, nie? Nie odrodzę cię w tym warunkach. Zaraz mnie ktoś dednie i... Albo dobra, w sumie tam.
Restartuję.
Dobra. O ja wal.
Dobra, nikt nie idzie. Nikt nie idzie. A idzie, ja mam kroki.
Strzelam im.
Mam kroki!
Dobra, dobra, dobrze. I trzymaj się, restartujemy.
Dobra, żyję, żyję, żyję. Żyję, żyję, żyję. A, bo ktoś jest pod ziemią. Dobra, to, to nie tam. To, to nie do nas.
A. O nie, pod ziemią, tam gdzie są gnutki uwięzione.
No, od, szama, od szamana. Ej, typek! Ej, to jest jakiś, to jest jakiś ogar. O, ja, on mnie w boksie ma.
On ma knaka, ja też mam knaka, on ma knaka i ja mam knaka. Dawaj, chodź, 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 chodź.
Aha, tu jest ten! O kurde. Prawie! No nie, nie trafiłem w niego.
Net.
Ale on uspieprzył. Odrocz mnie.
No do mnie, do mnie.
On ten kurde aura ma kur... Daj je do mać, no kur... Imagine if ninja get a low to fight.
Ja tutaj muszę się czymś uleczyć.
No właśnie, dobra, nie wiem. Uuu, ale żeś... Ale dostał. A ja się nauczyłem w ogóle tego. Edytować schody. Bo ja nie umiałem w ogóle schodów edytować, a teraz umiem.
No schody to są trudne ogólnie. Ja też kiedyś nie umiałem i...
No są trudne, no. Ale się nauczyłem wczoraj. Dawaj, idź po kartę.
No idę. Na pewno nikogo nie ma już?
Nie powinno być.
No.
Raczej nie ma. Dobra, masz, tu jest bus. O, w tym samym miejscu się restartujemy. Ale tutaj już nikogo nie ma, wszyscy spieprzyli. Wiesz? Wiesz? Bartek.
Co, co, co?
Tutaj już nikogo nie ma, tutaj wszyscy uciekli. Dobra, ktoś do mnie strzelał, ale nie ma już tutaj nikogo. Dobra, ja potrzebuję jakiejś broni, weź mi tam. Gdzie są?
Pytanie?
O, tu są, dobra, mam.
Czekaj.
Mam. Mam, e... Dobra, mam. Ale takie słabe. Z jedną amunicją pompę mam. I karabin bez celownika. A gdzie jest ten zejście podziemne?
Tak, czy ja cię znowu Co, no chyba, chyba wiem, chyba.
Bo tam były skrzynki, ja nie otworzyłem, bo ty dedłeś.
O, chodź mam już tutaj.
Ale czekaj. Mogę to otworzyć? Ej, ty, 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 typek. Idę.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Nie wiem, miałem kroki. Ale nikt mnie nie strzela, to chyba po prostu bot. Jako bota wzięło.
No tak.
Dobra, weź y, kamp w samochodzie, bo... A nie, dobra, ty jesteś na dole. To, to tam możesz być, bo zaraz strefa idzie. O, weź ten.
Beczka, no. Już, już. Ej, bo kroki są naprawdę.
No, ale to nad nami. Oni teraz tak nie wejdą tu szybko. Ja to zabudowałem. Dwóch! Dobra, mamy samochód na zewnątrz, idziemy chyba, co? Chodź. Czekaj, chodź za mną. Tu jest wyjście. A nie, to nie wyjście, czekaj, sorry. O, zabrali nam chyba go.
Nie, zabrali. Mam gdzie klasę i tak.
To i to da się wyjść? O, czekaj. Da się. Nie ma ich tutaj.
Nie no?
Nie ma. Eee, dobra, mamy motor.
No to.
Daj, bo strefa, strefa!
A.
A nie w tą stronę jadę. Mam dwusetny poziom wbiłem. W ogóle.
Mhm.
A, o! Ej, jak tu jest niezlutowane? Ej, tu jest niezlutowane.
No. No to ja szybko.
No właśnie, po strefie jesteśmy. Dobra, tutaj jedna skrzynka tylko były chyba.
No dawaj, lecimy. Ej, med, med, czekaj, med, med. No i lecimy teraz.
A gramy na medy?
No, no nie wiem.
I musimy wejść.
Tym razem, ej, oni lutują pociąg.
Dawaj.
Lecimy na pociąg, czy nie?
Idziemy.
Aha.
My jesteśmy lepsi od wszystkich. Dobra, jestem na pociągu. Zlutowali! Ej, tu mam typka! Krak! Kraka ma!
Tak, tak.
Sraka jedna, sraka jedna to jest.
Dwóch mnie nawala, dwóch.
Leży, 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 tylko spieprza. Katanu spier... Yy, nie!
Nawalają, nawalają, We mnie, nie wiem co mam
Ale ten ma kraka, ten ma zero, dosłownie tamten.
Też mam zero.
Ej, masz...
I uciekam, bo to tak bez sensu.
A ty masz przewalone, karta na pociągu jest. Karta.
No wiem. Nie. I mnie całe lobby teraz goni. Bez sensu ta karta. Kurde. Chodź. Ja nie wiem, w co ja gram. O Jezu!
Nie masz szans, nie masz szans chyba już, co? Chyba żebyś miał gdzieś obok. Ej, to jest ten typek, co mnie wcześniej zabił. A nie masz chyba szans już. Znaczy, bo nie masz apteczek.
No nikt by nie miał jak... Jeszcze auto tak podjeżdża mnie. Głupie.
Mhm.
Czemu nie mogę do auta wsiąść? Co to jest?
No bo kurde, no to, to cię nie dziwić. Oni są... Dawaj gotowość. Ty, faktycznie, poczekaj.
Zaraz wrócę.
Dobra. Widzowie, wchodzę na live'a w tym momencie, bo was coś... No to nie chcę wejść do gówno. Weź. A ja sobie w międzyczasie filmik zeksportuję. Mami, ciaga, taja, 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 taja. My boy, my boy, my boy, my boy, my boy, my boy, my boy. Dobra, jestem, ale będę miał, teraz będę miał małe lagi, bo eksportuję filmik na nowy, na nowy kanał. Wycisz to! To jest tak głośno.
Gówno, tu się pół lobby kampi, tu się pół lobby też.
Tu lecimy. Tu jest dobra miejscowa. Tu jest dobra miejscowa, ale tutaj mogą być typki.
Ale na rankedach jest dużo, na tym, no tam to nie.
Mm.
Love perfect. Dobra, miejscówka jest tu. I to jest bardzo dobra miejscówa, bo... No, zobaczysz zaraz, nie?
Mm.
A tutaj leci kilka osób ogólnie. Dawaj do bunkru, bo tutaj jest zejście na dół.
Pewnie N P C.
I musisz na dół zejść.
A ja to do
I nie dość, że tutaj masz skrzynkę jak...
Dobra, to są N P C, to są N P C.
Tutaj jak rozwaliście to, rozwalicie to, to macie skrzynkę epicką
Jeden skibidi.
i zwykłą. Dobra, mam w chłopie tego. Nie! No ja nie mogę, najgorszy sposób na umarnięcie. Ja się sam zabiłem.
Idę.
Ja się sam zabiłem.
Czy?
Bo rzuciłem tą gównianą maskę, co ogniem zadaje stówę i chłopie dadłem od tego.
O kurwa. Ja też miałem taką sytuację, ale nie zginąłem.
No, no. No nie wiem. Ty już zabiłeś ich?
No.
Mhm. Dobra, czekaj, ja muszę się uleczyć. Masz... O, apteczka. A nie, ja mam glutka, ale tego glutka zostaw.
Uhuhu. Ej, grasz O G turniej?
A teraz jest?
O dziewiętnastej się zaczyna. Końca o dwudziestej drugiej.
A co jest do wygrania?
Chyba jakaś lotnia, nie wiem.
Mhm, bo ja kiedyś grałem O G turniej i nie wiem, nie wiem, czy ty wiesz może, czy jak jest ten właśnie ten sam turniej, bo ja kiedyś tam zdobyłem właśnie graffiti czy coś i to się zmieniają nagrody co każdy turniej?
Eee, to każdy?
No.
Chyba, no tak.
Aha, no to dobrze, bo ja nie wiedziałem właśnie, bo kiedyś był ten O G turniej, wrócił yy, i ja miałem już ten, kiedyś wygrałem go, znaczy nie wygrałem, tylko tam, yy, no jak to nazwać? A zdobyłem te nagrody i nie wiedziałem, czy jak będę grał drugi raz, to czy po prostu na marne będę grał i nie dostanę nic, ale w takim razie, o, beczka. Potrzebuję. Dawaj, przygotowujemy się na F N C S-y tak jak Kepcio.
Dobra.
I będziemy grać F N C S-y. Co ty myślisz?
No, myślę, że to wspaniały pomysł.
Ale ty nie masz trzynastu lat skończonych, ty byś nie mógł grać F N C S-ów.
A.
A ja mam. A ty nie masz.
Akurat dwanaście lat mam.
No właśnie. No ale to, to za rok.
It's not fair.
Za rok.
Że mam, trzyna, że mam dwanaście lat.
Gdzie jest wyjście z tego gówna?
Jak tam kosnąć?
Tu. Dobra, tu jest wyjście. A! Dobra, żyję.
Get out! Dobra. Ej, Macy musimy pozbierać.
Get out! O, pompa. No jak to jedna osoba?
Ja se gram, a kolega nie umie wskoczyć na launchpada.
No ja nie chcę skoczyć na lampada. O, chcesz to?
No.
Nie to.
A drewno.
To. Nie to, to.
Tak.
A ja mam to epickie.
Aha.
Jak będziesz tutaj, to wsiadaj na, do mnie na motor.
Dobra. Czekaj, wezmę, weźmiemy lampeczkę. Dobra.
Buduj schody.
Co?
Weź buduj schody.
Schody?
Czekaj. Teraz.
No.
No nie wejdę na to. O, jestem.
No.
I nie dedniemy od tego.
No wiem.
A ty trzymasz przycisk czy klikasz?
No, trzymam.
Bo nie wiem, czy mogę szybko jechać, ale dobra.
Dawaj szybko, jedź.
Ej, kroki są! Kroki są gdzieś. Aaaa!
Gdzie ty kroki słyszysz na powietrzu? Powaliło cię?
No chłopie, nie wiem! Mam to nagrane.
Lagi są takie.
No chłopie, kroki miałem.
To ja sobie matca pozbieram. Matca sobie pozbieram.
Jeszcze raz, jeszcze raz tak robimy. Wjadę tam teraz. Poczekaj, bo ja się nie mogę zatrzymać. Ale mi zlagowało.
Ja mam mało maców, ja mam mało maców.
Zlagowało mi... To masz. Masz.
Ej, już, już, już mam to dobra. Dobra, daj.
Robimy to jeszcze raz. Nie, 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 nie. Tam, na tamto.
A!
Żeś zmarnował teraz macy.
To od razu powiedzieć.
Typek!
Tyle.
To jest jakiś no-name. Leży. Ale co mi zabierasz fragi?
Dobra, gdzie jest ten motor? No nie gadaj, on jest pod wodą!
No chyba jaja.
To robimy Skybase'a. Masz tego? Masz y, jakąś rzecz, co masz na amortyzację?
Nie wiem, czekaj, musi się dać wydostać ten motor.
Masz impulsa? Masz impulsy?
Tak? Nie, nie mam.
No jak to nie masz?
Ja w ogóle ten lód mam gówniany. Czemu tego motoru się nie da wyssać?
No bo to jest gówno.
Wiem, Fortnite jest gówniany. O,
Ja tutaj poszukam tych impulsów.
No dobra.
Nie ma. Ej, a to nas uratuje? Nie.
Nie, nie, nie.
Ej, nikt nie zlutował tej skrzynki.
O, ja chcę.
Nie, ja. Ja szukam impulsów. No nie ma tutaj impulsów też.
Może od bota.
Nie.
Strzelają, strzelają, strzelają.
A no faktycznie.
Jego było. On musi mieć. A to jednak nie jego było. No i gówno, on też nie ma. Dlaczego to nie...
Ej, mam to! Let's go!
Masz?
Nie, mam maskę. To mnie uratuje, jakbym rzucił wcześniej teleporta, nie? Tylko ty byś musiał znaleźć też teleport. Znaczy tę maskę.
Ja nie muszę szukać.
Masz ją?
Nie. Ale przetrwam.
Masz ją czy nie?
Przetrwam.
A, faktycznie, bo ja cię odrodzę. Dobra, chodź, idziemy tam.
No właśnie.
Ja cię odrodzę przecież.
Myślę to. Kurde, może wodę wynajmiemy?
Nie, on gówno robi ten bot. Ej, kroki mam, kroki mam, kroki mam!
Idę. Wiesz dlaczego nie woda?
Tu jest.
Bo pewnie on nas skolapsuje, bo takie boty są wkurzające.
No to nie zabierasz flagi!
<laughs>
Przecież on miał zero!
No wiem.
No nie, jak będziesz tak robił, to ja z tobą nie będę grał.
Dobra.
Czekaj, rzucam sobie tutaj tego. Maskę. Albo nie. Muszę się tutaj tepnąć, poczekaj. Ty, a gdybyśmy... Nie, dobra. Ja bym musiał wyrzucić maskę przed spadnięciem, gdybyśmy byli kolapsowani. Okej, no i tak zrobimy.
Mm. Ty już dałeś maskę?
Nie, powiedzi- jak nas będą kola- jak widzimy, że jak będą, wi- jak będziemy widzieć, że y, nas kolapsowali, to ja rzucę tą maskę wtedy, bo wtedy będzie najlepiej.
Tam? Mm.
A w ogóle Godzillę i kiedy ostatni raz widziałeś?
Godzina? Nie wiem, kurde.
Ona już jej nie ma. A ja w ogóle na filmikach Szamana i Jacoba widać tą Godzillę.
Dawno.
To ja nie wiem, jakim ona cudem jest, jak jej nie ma już, teoretycznie.
Oni tam się biją.
O, jakbym skoczył, bo nie zwróciłem uwagi na to.
Ale... Ale...
Po co ty atakujesz? Zepsujesz to!
To są N P C-ty, to są N P C-ty.
No i co ty robisz?
Nie gadaj, że to...
Dobra, przeżyłem. Ale po co...
Czemu to się zniszczyło? Czy, jakim cudem?
Po co ty atakujesz?
No to to się gówno zepsuło, tego nie biorę, weź sobie to.
Ale ty jesteś głupi.
No nie biorę, no. Dziadku.
Ale ty jesteś głupi, bo ty to ten. Ty to...
No wiem, że skolapsowałem, ale no kurde, myślałem, że ja to...
Ale nie! Chodzi o to, że ty atakujesz. Ty nie można atakować, bo oni będą nas widzieć z góry, z dołu.
Czekaj.
Nie.
No!
Wracamy tam.
Już chwila!
Wracamy tam, chodź.
Nie, chwila.
Ale tu się boss zrespił. Boss się zrespił. Dobra, ale słyszysz, coś ty zrobił. Nie atakuje się nigdy na Skybase. Chyba że ktoś ma zero.
No wiem.
No ale on powiedzieć. Dobra, chodź obok, bo nie strzelaj tylko w tego bossa.
No dobra.
Typek!
Gdzie?
dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, on ma kraka. Zostaw mi go, zostaw mi go. Leży. Dobra, chodź na tego Skybase'a.
Co się stało dopiero z moimi nogami, kurde?
Dawaj, chodź, ja idę.
No idę.
I nie atakuj nikogo, nawet jeżeli ktoś będzie miał zero H P. Bo to jest duo. Dobra, my wygramy na Skybase. Aaaa! Rundę, Boże, bym spadł.
No. Ja będę sprawdzał, czy nas nie kolapsuje.
No, dobrze, że mam tą maskę. Dobra, jesteśmy na końcu.
Hmm.
Nie, nie strzelaj, idziemy jeszcze do góry.
Kurde, ja myślałem, że już nam kolapsują. A to ty zacząłeś budować.
<laughs> Tak, ale ci się ten... Ale oni chyba będą już...
Już?
Nie, jeszcze, do...
Kiedy będzie Sky Mini?
No nie wiem.
Ej, dużo jest.
Chyba... Duży jest, no. Dobra, o, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest.
Tu jest, a nas nie skolapsowali?
Nie.
Czekaj, Nie.
Nie skolapsowali nas.
Dawaj tu.
Ale nie atakuj nikogo. My tutaj kampimy.
Tu jest Sky Limit, dobra, tu jest Sky Limit. No i się kampimy tutaj.
No.
Oni to jak nic zobaczą.
Nie zobaczą.
To są, to są dobrzy, to są dobrzy.
Czekaj, weź się cofnij.
No ty chyba kantujesz se.
Co?
Wyspa. No skolapsują nas, chłopie, nie ma?
Czekaj, chodź tu, weź odejdź z tych drzwi, odejdź z tego, bo ja chcę...
Jakich drzwi?
Znaczy... Tego.
To siebie skolapsujesz.
Jak ty ten... Postawić... A dobra, już wiem.
Ja wolę. Co?
Lag Fortnite'a jest, no! Lag Fortnite, ja ci przysięgam. Jeszcze mam tutaj kroki.
Dobra, zaraz mam.
Kroki mam, kroki mam. Hatsune Miku! Nie spieprzysz ode mnie. Ale ona ucieka.
No jak ja mam?
dwadzieścia siedem. Nie, no ty dedłeś.
No jak miałem przeżyć?
No, normalnie. Esa. Kurde. Chłopie!
Dawaj, dawaj. O kurwa.
O nie, jakiś ten. Stówę dostał, leży.
Uważaj.
Kurde!
Dobra, ja kończyć muszę, bo mam angielski. Będę mógł chyba potem pograć. No, ale to nie gram.
Dobra. Dobra, no to...
Potem.
Pa.
No.
Trzeba czekać, aż się wyjdzie. Hmm. Dobra, pa. A widzowie nikogo nie